Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Minecraft. Tym razem jest to prezentacja naszego serwera, który udostępnimy dla Was, czyli dla widzów. Jest to serwer 20-slotowy, całodobowy oczywiście. Co tu jeszcze więcej można powiedzieć? Free build, tak? Czy jak to się nazywa?
Tak.
No, free build. Każdy, kto wejdzie na serwer, zarejestruje się oczywiście tutaj przez odpowiednią komendę, dostaje automatycznie działkę. Jakiej wielkości?
40 na 40.
No, działkę 40 na 40. Może o surowcach, jak tam działa system surowców, to może ty powiedz.
No to najpierw się tepamy do fabryki.
Komenda.
Warp fabryka. No i
Później w opisie wypiszę wszystkie komendy, nie?
idziemy prosto.
To gdzieś powinien być znak, nie?
No musimy, usunąłem go przez przypadek.
Aha. No dobra, ale w każdym razie w lewo jest fabryka kamienia, tak?
Chodź tu. Tak, i tutaj stajemy i kopiemy.
Jest to coś do kopania.
No patrz, kop to i on się powoli odnawia. I ze stona wypada, z kamienia wypada diamenty, rudy.
Dobra, ja jestem na game modzie, więc i tak tego nie widzę. Czekaj, wpiszę game mode 0.
Tylko weź se kilof.
<laughs> To daj mi, bo już pisałem.
Masz diamentowy.
No dobra.
Wypada?
Redstone mi wyleciał. Dobra, nakopałem się trochę. I oczywiście wypada. O mi nie, to już było pewnie, no ale wypadł bruk oczywiście. No i tu akurat miałem farta, wypadł mi czerwony kamień. Dobra, co jeszcze?
Na warp tartak jest drewno.
Dobra, tartak. Kop. Dobra, masz siekierę?
<laughs> Nie widzę cię w ogóle, ale masz. Tu jest. Dobra.
Dobra, i każde drzewo odpowiada temu drzewu, to powinno?
Tak.
No, czyli wykopaliśmy sobie.
Po 20 minutach resetuje się tartak.
Głęboko jest w...
10 w dół.
Aha.
Mniej więcej tak to działa. Oczywiście drzewo jest różne. No ale będziecie mogli sobie polować na to drzewo. Ile tam będziecie chcieli, jakiego. O, czekaj, jeszcze coś sprawdzę. Tak, jak tutaj są deski, to deski wypadają. Dobra.
Tutaj koło będzie piaskownica.
O, tu gdzie ta owieczka,
Mhm.
którą zabijemy. Dla przykładu.
Dobra, teraz idziemy na warp działki.
No. Okej, warp dzialki. I
Tutaj będzie spawn.
no tutaj zrobimy spawn. Poczekaj, ja sobie już game moda zrobię. Okej. No i no mów.
Żeby dostać działkę, to.
Nie, no mów, mów.
Żeby dostać działkę, piszemy p auto.
Poczekaj. A nie tą, którą chcemy?
No to piszemy.
P-claim.
No.
Załóżmy, no dobra, tutaj jest moja działka, tam z tyłu, co widać, ten domek jest Wokema. Tutaj jest moja druga działka. A załóżmy, że... Poczekaj, tutaj jest czyja?
Moja.
Aha, no dobra, tu jest twoja. Tu jest twoja, no dobra, ale ja jeszcze będę chciał jedną. Dobra, okej, tak przykładowo, jeżeli ktoś będzie chciał, załóżmy tą działkę, widzi, że tutaj jest, nie ma tabliczki, to znaczy, że jest wolna. Wchodzi i pisze komendę /p spacja claim. I wtedy działka staje się nasza. Tutaj na tablicy się wyświetli wasz nick. I możecie budować na tej i niszczyć osoby postronne, których nie udostępnicie, żeby mogła cokolwiek robić na działce, to nie będzie mogła nic zniszczyć, tak, ani postawić.
Tak. Aby dodać kogoś do działki, to piszemy p add i nick jego.
No, czyli właśnie, coś takiego.
Mhm.
Wszystkie komendy napiszę w tym jeszcze, nie?
Dobra. Co tam jeszcze?
Glina będzie z czego wypadać?
Glina będzie kupowana.
Aha, czyli jeszcze do sklepów musimy skoczyć. Musimy na miasto skoczyć, pokazać budynki.
Mhm. Czekaj, jeszcze coś miałem. A VIPy mają dwie działki, a S-VIPy, Super VIPy mają trzy działki.
No, czyli ja jestem w tej chwili super VIP-em. Już mam 3 działki. <laughs>
No.
No dobra, i coś jeszcze tutaj na działkach? Chyba już wszystko, nie?
No i wszystko.
No, tutaj jeszcze wszyscy sobie dobudują to, co mają dobudować. Dobra, no to idziemy na spawn, nie?
Tak.
Żeby iść do miejsca startowego, czyli takiego jak wchodzimy na serwer, to oczywiście slash i spawn wpisujemy. I tutaj jest budynek spawnu.
Z budynku spawnu wychodząc w prawo, uliczką sobie idziemy i dochodzimy do areny takiej malutkiej, ale no chodzi o to, żeby się nie ganiać po arenie jakoś nie wiadomo ile.
Malutkiej.
Ktoś, kto się będzie chciał naparzać, może spokojnie sobie tu przyjść na arenę, to jest PvP i będzie mógł stoczyć jakiś tam pojedynek. Ci, którzy chcą się pojedynkować, mogą przyjść tutaj. Tu jest jeden narożnik, wyjście na niego. Drugi narożnik jest w tym miejscu. Oczywiście między nimi jest poprowadzony tunel.
Dobra.
Dobra. Lecimy dalej drogą. Tu jest budynek, nie wiadomo po co, ale jest. Dalej mamy parking oczywiście, nie wiem, tak tylko do ozdoby. I sklep, czyli w sumie główna atrakcja tutaj. To co, wchodzimy. Drzwi są oczywiście rozsuwane. I chodź tutaj, będziesz tłumaczył wszystko.
Czekaj, czekaj. Dobra. No to zaczynamy. Tutaj możemy sprzedawać diamenty, różne surowce.
Sprzedawać?
Możesz sprzedawać, kupować.
No dobra.
Prawym kupujesz, prawym kupujesz, lewym sprzedajesz. Tylko na tabliczkę musisz kliknąć.
Czyli tutaj na przykład mogę podejść i diament sprzedać, tak?
Tak, na tabliczkę musisz kliknąć. Jak piszę diament.
I kosztuje, jak się sprzedaje i kupuje, to jest tyle taka sama cena?
Nie, nie, jest inna, mniejsza, o wiele.
Jak się sprzedaje, to jest mniejsza, tak?
Tak, o 90%.
O kurde. Czyli jak sprzedam 10 diamentów, to będę mógł za to kupić jednego diamenta dopiero?
No. Tak. Znaczy nie.
Aha, no dobra, a ceny?
Jak sprzedasz 60 diamentów, to kupisz 10, bo to jest za 10 dostajesz 1000.
No dobra, a jak to w ogóle zobaczyć, co za ile sprzedaję?
Żeby...
Czekaj, ja wyjdę z game moda i zobaczymy.
Ale nie może, muszę ci opal zabrać.
Aha, no to zapisz. No dobra. No mam drzewo, akację, no to chciałbym ją sprzedać. Obojętnie gdzie, tak? Czy szukam akacji?
No to tutaj szukasz akacji.
No dobra, no mam.
No i klikasz prawym, lewym.
Ups.
Nie tu, nie tu.
No gdzie?
Tu, na tabliczkę.
No, prawym, tak?
Tak. Nie lewym, czekaj.
<laughs> No i sprzedałem.
Lewym, o. I teraz jak chcesz sprawdzić, ile masz hajsu, to piszesz
No dobra, dostałem 3,75.
o, money.
No dobra, a teraz chciałbym kupić.
To nie masz tyle kasy, to prawym kupujesz.
A gdzie jest jakaś cena napisana?
Piszesz na dole buy to jest 400, czyli za ile kupujesz, a na końcu jak jest S, to za ile sprzedajesz, czyli 40.
Aha, czyli... Ło. No dobra. I jakbym chciał sprawdzić swój stan konta, to money, tak? Wpisuję.
Tak.
Nie masz dostępu do tej komendy.
Co? Zaraz będzie. Czekaj. Zaraz to zedytuję. To niby działa, to wyskakuje, że masz 40 dolców.
Mhm, dobra, a jeszcze VIP-y mają jakiś inny, tak? Sklep czy coś?
Tak, ale to będzie później.
Mhm. No dobra. Coś jeszcze musimy pokazać?
No i chyba tylko tyle.
No dobra. No to co? No to IP i komendy, które tutaj przedstawiliśmy i jeszcze inne, jeżeli się jeszcze pojawią, to będą w opisie w tym filmiku. Tam możecie sobie wszystkie komendy posprawdzać. W razie czego. No, z czasem myślę, że jeżeli będziecie grać, to się po prostu nauczycie tych komend już na pamięć i nie będzie z tym żadnego problemu.
A jeszcze coś, na spawnie będzie regulamin i pomoc. Czyli będą wypisane komendy.
No właśnie, czyli tutaj też komendy będą wypisane w razie czego. Czyli wystarczy znać praktycznie jedną komendę spawn i w każdej chwili możecie każdą komendę przeczytać. <clears throat> No to co, no to wszystko chyba, nie?
No, wszyściutko.
No dobra. No to zapraszamy na serwer. No i mam nadzieję, że będzie wam się miło grać. Trzymajcie się. Cześć.
Siema.